Siemanko, z tej strony Master i dzisiaj zrobimy sobie jedną z takich prostych nalewek, która była jedną z moich pierwszych nalewek. Robiłem ją z 3 czy 4 lata temu i chyba nawet o niej zapomniałem, że jest taka prosta, bo zawsze czekałem na jakieś owoce, żeby zrobić jakąś nalewkę, a to była właśnie nalewka z jabłek. To była jedna z moich pierwszych nalewek, jaką zrobiłem. I co potrzeba do takiej nalewki? Oczywiście jabłka, wiadomo, podstawowy składnik, 2 kg jabłek, litr spirytusu, 600 ml wody, pół kilo cukru. Można dać jakąś laskę wanilii, można dać cukier waniliowy, ale ja mam jeszcze, zostało mi z poprzedniej ten ekstrakt waniliowy, także dam tutaj dwie łyżeczki, tu jest 10 ml, to nie będę już odmierzał, bo połowę zużyłem, było 20. Z 8 goździków i jedną korę cynamonu. I wyjdzie taka fajna, jabłkowa, aromatyczna nalewka. Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarzyk. I co? Zabieramy się do roboty. Na wstępie trzeba sobie umyć jabłka. Po umyciu jabłek kroimy jabłka do słoja. Kroimy sobie jabłka w jakieś ćwiartki albo troszkę mniejsze niż ćwiartki. Nie obieramy jabłek, nie wykrajamy tam nic z jabłek. Też nie musimy ich dzielić na jakieś malutkie połóweczki. Możecie też w ósemki, ale nie musicie tego ścinać w ogóle na jakieś takie drobne rzeczy, bo tak jak widzę, czasem niektórzy w internecie dodają na jakichś grupach, że na przykład jabłka czy inne rzeczy, czy gruszki, czy inne rzeczy strasznie kroją w takie drobniutkie ścinki, tak? No nie jest to potrzebne, bo ten spirytus sobie to jakby zmaceruje i sobie wyciągnie to, co chce wyciągnąć. Także ja tutaj kroję. Jaka mamy w słoju? Ja mam tu słój 4-litrowy. Gdzieś mi brakło miejsca na jedno jabłko. Także wsypujemy sobie cukier. Muszę sobie kupić takie większe słoje jeszcze nalewkowe, takie 8-litrowe. To tam będziemy robić trochę większą ilość tej nalewki. Dobra, wsypujemy sobie cukier. Dobra, wpada oczywiście jedna kora cynamonu, tylko może ją przełamię, żeby gdzieś tam na dwie strony może. No i tak jak mówiłem, 8 goździków. 2, 4, 6, 8. Woda 600 i litr spirytusu. I teraz taki specyfik zostawiamy sobie na 6-8 miesięcy i będziemy dalej z tym działać. A zapomniałem, gdzieś mi się za słoik jeszcze schował ten ekstrakt z wanilii. Tak jak mówię, możecie dać, jak nie macie ekstraktu z wanilii, możecie dać pastę waniliową, cukier waniliowy, ewentualnie jak macie taką kawałek wanilii też, takiej laski. Dobra, i teraz to sobie zakręcamy i niech to sobie Odpoczywa. Tam była troszkę pomyłka, oczywiście to nie miało stać 6 do 8 miesięcy, tylko 6 do 8 tygodni i właśnie minęło z 7 tygodni, także ja sobie to teraz zlewam do butelek i jak sobie to zleję do butelek, moi drodzy, to w butelkach jeszcze, żeby sobie minimum miesiąc postało, a wiadomo, im dłużej to lepsze, ale jak odkręciłem, zapach jaki aromatyczny się unosi, to powiem Wam, nieziemski. Tu, moi drodzy, sobie zrobiłem jeszcze tak, że sobie to przesączę przez jakby gazę. Chodzi o to, że tu są jeszcze jakieś tam pesteczki, jakieś inne rzeczy, więc i tak, i tak trzeba by było to przecedzić, a jak już mam to przecedzić, to puszczę przez gazę, to też będzie mniej mętne, wiecie? Wtedy uzyskamy bardziej takie klarowne to. Bo na gazie jeszcze trochę tego jakby osadu siądzie, nie? Także sobie to zlałem, tutaj sobie przelewam wygodnie. Ładnie do butelek, butelkujemy to sobie. I tak jak mówię, miesiąc minimum, żeby sobie w butelce to odpoczęło, a jak będzie dłużej, to na pewno na plus, a nie na minus. Dobra, zlałem sobie, wyszło idealnie praktycznie 2 litry. Oczywiście, tak jak mówię, trochę przefiltrowałem, także ładnie wygląda, nie jest tak za bardzo ani mętna, ani nic, tak ona wygląda. Zapach ma super, także nic teraz, tylko niech sobie postoi minimalnie z miesiąc i trzeba będzie degustować. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i widzimy się w kolejnych filmikach. Na razie, cześć!